Cześć, witam Cię serdecznie. Jesteśmy na osiedlu Wygoda, ulica Lewandowskiego. Za chwilę wejdziesz razem ze mną do wspaniałego mieszkania, które będę Ci właśnie za chwilę prezentował. Zamknięty parking to naprawdę atut tego bloku. Mamy tu prawie 40 miejsc do parkowania. Jest tutaj też plac zabaw oraz altanka. Altanka jest bardzo fajna na lato. Zapraszam Ciebie do środka. Te unikalne mieszkanie, które ma niespełna 60 metrów kwadratowych, ma trzy pokoje. Patrzcie, tutaj mamy salon z piękną, funkcjonalną meblościanką i z tego pokoju też mamy wyjście na balkon. Piękna zimowa aura, choinki zaglądają nam do mieszkania. 106 kroków do Żabki, o tym wiem od syna właściciela. Jeżeli chodzi o przedszkole, żłobek czy szkołę podstawową, 10 minut, w promieniu 10 minut piechotą. Tak samo i kościół, i ogólnie sklepy spożywcze też obok jest Topolanka. Wyjątkowa, przestrzenna kuchnia, jest miejsce, gdzie usiąść też zjeść. Meble 3 lata temu robione na zamówienie. Mamy tutaj kuchenkę elektryczną, zmywarkę, jest też lodówka, mikrofalówka oraz piekarnik. Zapraszam Was do wspaniale wykończonej łazienki. Duża kabina prysznicowa, duże lustro oraz kamienne blaty to są tylko niektóre z atutów tej łazienki, które mamy w tym mieszkaniu. Pokój dziecięcy i te łóżko, które tutaj widzisz, z biurkiem pod spodem, to też zostaje na wyposażeniu tego mieszkania. To jest idealne dla rodziny z dziećmi. To powtórzę jeszcze raz atuty tego mieszkania, mamy ich tutaj naprawdę bardzo wiele. Po pierwsze, zamknięta enklawa bloku. Masz tutaj pilot do bramy. Po drugie, pierwsze piętro. Po trzecie, mieszkanie jest wykończone, zrobione pod klucz. Po czwarte, przyjdź i więcej atutów zobaczysz sam na żywo.